Siema! A w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie najważniejsze granaty na Mirażu na Bombsite A, którym obowiązkowo musicie znać. Na Tickracie sześćdziesiąt cztery. Ale zanim zaczniemy, prosiłbym cię, abyś zostawił subika i lajka tam na dole i napisał komentarz z filmem, który byś chciał ujrzeć na tym kanale. A my już lecimy do odcinka. I teraz obowiązkowym smokiem, który myślę każdy z was zna, po prostu na rampę. Celujemy tu, celujemy w środek. Mamy, nawet nie muszę patrzeć, czy on wpada, bo wpada idealnie. Zawsze po prostu. I odcina rampę. To jest jeden z takich podstaw. Dalej. Smoke do i connecta, żeby zakryć, żeby zakryć tamten teren, i do dżungli. Tutaj się blokujemy w tym. Nie idziemy tak dalej wzdłuż tego, tylko się blokujemy w pewnym momencie. Się blokujemy. I tak, jeśli chcemy rzucić do dżungli, próbujemy dosłownie tutaj w końcówkę. Ja taki celownik po prostu końcówkę ustawiam tak i rzucam jump throwem, a jeśli chcemy rzucić do connecta, to mamy tak tutaj. Robimy mniej więcej celownik, rzucamy nad tym. Oba smoki wpadają perfekcyjnie. Ten do dżungli, ten do connecta. On tutaj nic nie widzi. Tutaj minimalna szparka jest, ale tutaj nic przez to nie zobaczy. W dżungli to samo, perfekcyjnie zakrywa. Mamy tu na rampie, tutaj. To w ogóle ten B S jest odcięty. Ta część. Możemy się, ta część. Możemy się zająć wykluczaniem antyterrorysty B S-a. Teraz tak. Smoke. Pokażę wam kolejny ten sposób na rzucenie tego smoke'a. Tutaj się celujemy. Wchodzimy w tu. To jest bardziej takie klasyczne. Wchodzimy pod ten filar. Właśnie. I jak mamy tą deskę, to znaczy tą cegłę, tą linię, celujemy w nią tak, na tej linii i na wysokości trzech czwartych tego komina, czyli gdzieś tak. I rzucamy. I on wpada idealnie. Aha, nie wpadł teraz. Dobra, źle zrobiłem, widzowie, ponieważ za wysoko go rzuciłem. To jest poradnik, jak tego nie robić właśnie, bo w tym momencie za wysoko go. Między dwoma czwartymi a trzema czwartymi tego. I jeszcze raz ustawiamy. Znaczy ja tego smoka nie ćwiczę. O, i mniej więcej tu. I rzucam. Tak, bardziej wyżej. A ten pierwszy będzie dobry. No, ten pierwszy był dobry. Nie, dobra. Dobra, zapomnijcie o tym. A, dobra, tego nie było. Cięcie, cięcie. Teraz tak. Parę przydatnych sytuacji. Jeśli jesteśmy w pałacach i załóżmy, mamy tu smoka.
Chcemy spalić pod drewnem miejsce, to się ustawiam, ja mam taki sposób. Ustawiam się tu. Tutaj tak jest, taki, tutaj celuję mołotowa. Ustawiam właśnie idealnie tutaj. Celuję w róg tej kanapy. Tak. Tutaj. Idę. Po prostu idę. Tak mam tu smoka, to ja z, z tą ścianą, co teraz do niej się przytulam, jestem właśnie tak idealnie i po prostu rzucam. On wpada idealnie, w sensie na, tutaj właśnie ta linia jest. Mamy smoka, on po prostu wszystko tutaj pali. Jeszcze pokazałem wam smoka na C T. Na T K sześćdziesiąt cztery jest parę sposobów, ale ja korzystam z tego najbardziej klasycznego, że ustawiam się tu, tą jakby, nie wiem co to jest, ale no w tą linię celujemy tu. Dokładnie tu. Tu rzucałem go jakoś tak, że tu się celują, tu jakieś jumpy. Tak dziwnie, ale to jest najbardziej klasyczne. Tu i po prostu jump throw. Tu on wpada perfekto. Idealnie, tu nigdzie nie może. I jeszcze możemy sobie spalić oczywiście tutaj, z tej pozycji. Palić idealnie, gdyby jakiś antyterrorysta. Jeszcze jakieś szybkie, przydatne mołotowy. Jeśli wchodzimy na rampę, no to warto rzucić tutaj mołotowa. Można coś tam antyterrorysta wygonić, jeśli są. Jeśli nie ma smoka na dżungli, jeśli nikt nie rzucił, warto rzucić albo takiego smoka, no nie radzę. On i tak, no on teraz mi nie wpadł na przykład, ale warto rzucić takie mołotowa, bo tu jest ściana. Się zawsze odbije, że odetnie tą dżunglę. I teraz jeszcze tak. Jak mamy ten... Warto spalić zawsze, pal-, jak mamy smoka na C T i spaliliśmy to, to warto spalić zawsze te palące, ponieważ snajperzy lubią tam się przedostać. I jeszcze sobie flesze wam pokażę, bo te flesze to są najlepsze, których używam. Albo możemy robić po prostu tak, że tak samo tu jesteśmy celowani. Albo celujemy po prostu minimalnie nad tą rampą, lampą. Albo ja, tak ja robię, że celuję troszeczkę wyżej i z krokiem. A nie, nie, jump throw mi się tam. Tak, tak, krokiem. One są według mnie lepsze, chociaż oba są bardzo dobre. Ponieważ oślepiałem wszystkich. Właśnie ten, co rzuciłem, to teraz tak jest. Ten, co rzuciłem przed tą lampą, to tak. I tak oślepia wszystkich. Się znajduje nawet na rampie tutaj chłopcu dostanie tym flashem. Jest. Także to były wszystkie najdy na bombsite A. Będzie taki fajny odcinek. Przydatny na pewno. Ja już się z wami żegnam. Cześć!